No, moi kochani, jestem już. Za tymi drzwiami będzie już walka z bossem tego miejsca. Dobra, więc czas się przygotować.
Powiedz, czego chcesz.
Oj, nie to.
Czego ode mnie pragniesz? Oczekuję twych rozkazów.
Czego chcesz? Jestem gotowa.
Wysłanie kapłanki naprzód, znaczy tfu. Druidki naprzód to jest trochę głupota, ale...
Załatwione.
Więc już do tego doszło, tak? Nie spodziewałam się, że grupa miejscowych przeszkodzi mi w mojej wendetcie. Po co tu przyszliście, zabijając moje sługi? Nie wiesz, o czym mówisz. Śmieszą mnie wasze próby zrozumienia tego, co się wokół was dzieje. Moje zainteresowanie klejnotem serca ma charakter osobisty. Od dłuższego czasu prowadzę wojnę. Ten świat to po prostu kolejne pole bitwy. Klejnot jest jednym z wielu narzędzi, których używam do walki.
Aha.
To wojna zasad. To kampania prowadzona w imię fundamentalnych prawd, oceanów wiary rozbijających się o bazaltowe filary zrozumienia, które przez tysiąclecia podtrzymywały proste religie i filozofię takich światów jak ten. Tak.
<laughs>
Gdybym uważała, że robię coś złego, przeprosiłabym. Wasze umysły nie mogą pojąć istoty spraw, o których mówię.
Tak, tak.
Raz na jakiś czas ludzie z waszego świata mogą zajrzeć na chwilę do mojego. Słyszą głosy na wietrze, niosącym pieśni bełkotane przez krwawe języki w słodkiej mowie bólu. Nazywacie ich szaleńcami. Powinniście uznać ich za wyrocznie.
To wojna zasad.
Aha.
To kampania prowadzona wolność i porządek. Z wierzchu. Każdy przedstawiciel waszej rasy wierzy, że te dwie zasady mogą współistnieć bez konfliktu. Kiedy jednak zadrapać powierzchnię, wasza skóra krwawi filozofią. Gdy ktoś wgryzie się aż do kości, znajduje tam mnie.
Okej, mój za chwilę eksploduje.
Klejnot posiada niesamowite moce wróżenia. Mogą go używać tylko ci, którzy mają wyjątkowe więzi z tym, co naturalne i nadnaturalne. Daje wzrok ponad wzrokiem, penetrując w swoich objawieniach nawet bariery fizyczne i magiczne. Nie używam go do ukrycia swoich spraw. Używam go z powodów osobistych. Nie dostaniecie go. Jest mój.
Aha.
Gdy nie będzie mi już potrzebny, dostaną go moje wierne sługi. Jeśli ich plany się nie powiodą, po prostu odbierzcie go im. Nie mam cierpliwości, jeśli idzie o niekompetencje. Właśnie zniszczyliście pokaźną część mojej armii i teraz domagacie się, bym zużyła na was pozostałą mi część mocy. Myślę, że teraz ja zacznę brać. Módlcie się, by wasze dusze były gotowe.
Okej. I właśnie to nasz główny przeciwnik. Ja się z panami pożegnam?
Czego?
Hi, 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 hi.
Zrobię to.
Aha, Yxunomei chyba ugrzęzła. Zaboli. Okej. Nic. Jak miłe i użyteczne.
Co?
A w sumie...
Coś nie tak?
Co to jest?
Tum jest.
Dobra.
To wszystko? Hmm?
Pik! Aha.
Szybko i cicho ostrze rusza do dzieła. Morderstwo najpodlejszą ze sztuk, zwycięstwo najszlachetniejszą.
Dobra. Czy mi się zdaje, czy ona właśnie ugrzęzła w tym
Gotowe.
Dalej, do chwalebnego boju!
pajęczynie? O, o.
Nie ma sprawy.
Według.
Dobra. Czas się nią zająć.
Zgładzę cię.
No.
Tak? To wszystko?
Dziękuję.
Słyszę. To wszystko. Dość zabawy jak na jeden dzień. Czas się przespać.
Dobra. I widzimy się, jak pajęczyny przestaną działać.
No?
No to na razie. Już jestem. Trochę to trwało, ale już znikło.
Co? Łatwizna, goblizna.
Jak to dobrze, że większość z nich się zatrzyma na tych pajęczynach. Bronie strzeleckie. Awans. Sztylety, maczugi, duże kije. A, nie, słosz. No, szybko padło na szczęście. Myślałem, że będę musiał użyć rogu, ale widać, nie było takiej potrzeby. Aha. Złe. No to byłby mały problem. W zgadywaniu, kto jest zły, a kto nie.
Tum jest. Zrobione.
No, 4 gwardzistów. I nie wiadomo ilu kapłanów.
Znajdź jakieś odosobnione miejsce na obóz.
Brzmi sensownie.
Oj!
Cienie mnie wzywają.
I masa pułapek.
No, to łatwe.
Dość zabawy jak na jeden dzień. Czas się przespać.
Jestem gotowa. Chyba.
I z całej tej awantury to tylko łowca ucierpiał.
Myślę, to łatwe.
No, pokaźne skarby. Wszystkie moje. Okej.
Tak? Już się robi.
Szmaragdy, pieniążki. Okej. Tego nie chcę brać. Kamyczki. Hełm. Strzały.
No, teraz patrzcie. Co?
Powiedz, czego chcę. Wiem, co mam robić.
Pieniążki i mikstura i klejnocik.
Możesz na mnie liczyć. Dobrze.
No, całkiem dobre łupy.
Co ja jestem? Jakaś zahipnotyzowana kukła? Muszę w końcu odpocząć.
Okej.
Jestem zmęczona. Musimy się zatrzymać.
Tum jest. No?
Oczekuję. Zrozumiałam.
Może nie po dywaniku.
Chyba wycisnęliśmy z tego dnia tyle, że więcej już się nie da.
Tyle roboty, a tak mało czasu.
Nie mogę już dalej iść. Muszę się przespać, inaczej padnę z wyczerpania.
W porządku.
Hmm?
Dobra, wszystko, wszystko.
Łatwizna, goblizna.
A teraz patrzeć, jak oni idą.
Okej. Czemu mnie to nie dziwi? Oblicze poległego. Do charyzmy. Chroni przed trafieniem krytycznym. Odporność na czar groza i płaszcz strachu. Tak. No, bo tam niepotrzebna. Za bardzo charyzma. Dobra, będzie strzelał +1 strzałkami. Ma ich trochę. Okej. Co, jedyna niezmęczona to jest... Tak jest. Jedyna niezmęczona osoba to Bart?
Gotowy. No?
No bez jaj.
Dalej.
Tak? Nie ma sprawy.
Dobra, zobaczę, czy tamci jeszcze są. O, są jeszcze. Świetnie. No i można stąd spadać.
A żeby żadnego skrótu nie było, no bez jaj.
No?
A nie, trzeba z powrotem wracać tą samą trasą. Nawet w Diablo nie byli aż takimi sadystami. No w sumie co prawda trzeba było się przebić do 10 poziomu, żeby zrobić skrót. No ale zawsze. 10 czy tam 5. Bo już nie pamiętam, gdzie się zaczynał następny poziom. No ale i tak, zawsze był skrót, można było sobie otworzyć. A tutaj każą zapierniczać do góry.
Teraz patrzcie.
No już przestańcie mnie wkurzać i idziemy. A nie, jeden do drugiego się potyka i wracają. No, posprzedawanie śmieci, niepotrzebnych rzeczy. Może na coś będę mógł kupić porządnego.
Łatwizna, goblizna.
U kowala i maga.
19 tysięcy, a plus to, co zarobię z tych rzeczy, których nie używam. Właśnie, który ma ten toporek? Topory. O.
Słyszę. Teraz patrzcie.
No co, jak to jest toporek do miotania? To myślę, że będzie mógł strzelać. O, i niespodzianka! Po 3 dniach podróży znowu walka. Ale mi się zrymowało.
To wszystko?
Milczące ostrze tnie najlepiej.
Będę się nieźle bawiła.
A, wszystkie mają dwuręczne miecze. Okej. Aha. A, pójdźmy jeszcze zobaczyć, czy tej się da powiedzieć, że znaleźliśmy jej zaginioną szefową.
No.
Nie, nie da się.
No.
No co, stać mnie na to.
Dobrze. Co? No. Tum jest.
Tak, nie powinni stanowić dla nikogo żadnych przeszkód. Skoro przeżyło liście, przeżyto smocze oko, to ci są jak spacerek. Dobra. Pójdę pierw do maga. Zobaczyć, co się da odpchnąć. Tak, ktoś wszedł do domu naszego arcydruida. Ale mnie to mało interesuje na razie. Bo idę na razie teraz na zakupy.
No? Zrobione.
O, i widać już potężniejsze są. Może nawet to kupię sobie. No w sumie niewiele ma. Do krycia się. A, łowca i Bart. Hełm.